Cześć, tu Marcel i Niepoprawny Tata, a to jest Czeski Film 2. W pierwszym odcinku pokazaliśmy Muzeum Techniki w Brnie. Dziś zabieramy Was do sali zabaw Bruno Family Park. Na początku rzut oka na to, co nas ominęło z uwagi na porę roku, czyli plac zabaw na zewnątrz. Na szczęście w środku było sporo atrakcji, więc długo nie rozpaczaliśmy z tego powodu. Jest tu cała sieć przejść rozmieszczona pod sufitem. Marcel chętnie wędrował, a ja nieco mniej chętnie.
Lecisz.
Na dole dość długo zajęła nas dmuchana poducha.
Dobra, idę.
Dmuchańcy na sali jest więcej. Na środku stoi mały dmuchaniec dla młodszych dzieciaków.
To dawaj tutaj.
Najciekawszy jest jednak ten wielki oraz całe jego otoczenie. Nad dmuchańcem są kolejne labirynty z siatki. Wspinać się można naprawdę wysoko. Nasi stali widzowie wiedzą, że prowadzimy wypożyczalnię dmuchańców. Link jak zawsze w opisie. Musieliśmy się więc przyjrzeć tej zjeżdżalni bardzo wnikliwie. Pierwsze wrażenie jest takie, że jest wysoka, za to duży plus. Sprzęt nie jest już nowy i widać ślady intensywnej eksploatacji, ale nie można powiedzieć, że jest zniszczony. Największy minus moim zdaniem to drabinka z liny. W nowych dmuchańcach już się raczej nie stosuje takiego rozwiązania z uwagi na bezpieczeństwo. Bawiliśmy się jednak przednio, a Marcel zjeżdżał niemal nieskończoną ilość razy. Obok dmuchańca są schody. Widok z góry jest imponujący. Jest wysoko.
No tak, tylko musimy wejść jeszcze do góry.
Tutaj znajdziemy kilka poziomów małpiego gaju i wejście do sieci połączeń pod sufitem, o których mówiłem wcześniej.
Tędy też przeszliśmy obczaić salkę dla najmłodszych dzieci, ale jest też do niej dojście po schodach.
Chcesz skoczyć?
Wspinając się po Małpim Gaju lub alternatywną trasą po schodach, dotrzeć można do miejsca, gdzie zagląda naprawdę niewiele osób.
No dawaj, idź.
Jest tu niewielki taras widokowy z przeszkloną podłogą. Fajny bajer. Z góry zejść możemy tą samą drogą lub skorzystać ze zjeżdżalni. Ja wybrałem opcję numer 2. Ostatnia ciekawa rzecz, na którą chciałbym zwrócić uwagę, to poziom -1. Pod podłogą sali jest sieć korytarzy. Całkiem fajne. Podsumowując, sala jest naprawdę ok. Nam się podobało. Ma kilka nietypowych rozwiązań i jest zrobiona na bogato. Niestety nie ma wejściówek bez limitu czasu, więc jeśli zostaniemy dłużej, trzeba dopłacić. Kolejny minus to płatne atrakcje w środku. Samochodziki i łódki. Troszkę słabo. Będąc w Brnie, warto odwiedzić. My jednak bardziej ustawialiśmy się na inną lokalizację, ale nam ją zamknęli. A dokładniej mówiąc, przenieśli do Bratysławy. Kto oglądał odcinek pierwszy, ten wie, o czym mówię. Jeśli filmik Wam się podobał, koniecznie zostawcie łapkę i subika. A na dziś już mówię bye!